Panie senatorze, to fantastycznie, że pan już jest zdrowy, ale proszę nam opowiedzieć, jak to było. Tak jak piszą, tak jak media mówią, bo nasi słuchacze są tego bardzo ciekawi. Jak się tym można zarazić, jak to wygląda i jak z tym wygrać.
Jak się tym można zarazić, to trudno powiedzieć, bo ja mogę powiedzieć mniej więcej, w jakim czasie się zaraziłem, natomiast nie mam pojęcia zupełnie od kogo.
Tak. Mhm.
Natomiast mogę powiedzieć, że to wyglądało w ten sposób. Ja wróciłem trzydziestego lipca do domu z Warszawy samochodem i to było bardzo gorąco wtedy. I poprosiłem mojego współpracownika, żeby mocno nastawił klimatyzację.
Tak.
Jak zajechałem do domu, zaparkowałem samochód w garażu, to poczułem, że jestem przeziębiony i pomyślałem sobie, no tak, kolejny człowiek, który po prostu latem klimatyzacją się wykończył.
Z tej klimy.
Następnego dnia, co było pewnym moim błędem, pojechałem do rodziców i tam poczułem, że mam temperaturę. Zmierzyłem tą temperaturę, ona nie była wysoka, trzydzieści siedem przecinek dwa, ale to, co mnie zdziwiło, to to, że biorąc antybiotyki i różne sposoby, którymi można się w domu tą temperaturę obniżyć, ona w ogóle nie spadała. No zawsze jest tak, że nawet jak się weźmie jakieś lekarstwa, to chociaż trochę, o jedną kreskę, o dwie kreski, a, tu, a tutaj nic.
Tak. Ulga.
Nie? I sobie pomyślałem, to jest jeden z przejawów, tak jak mówią w mediach, tego, że można mieć koronawirus. I zadzwoniłem do e, e, dyrektora tego szpitala jednoimiennego i mówię, słuchaj, mam to, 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 takie objawy. I on się roześmiał i powiedział, masz koronawirusa. I, i ja, tak, ja, i, i, to, i to on się roześmiał, ale to nie było na takiej zasadzie, że to jest taki żart i że ja sobie żartuję.
Tak już przez telefon. <laughs>
To było oczywiście w takiej żartobliwej atmosferze, ale ja poczułem, że on rzeczywiście uważa, że ja tego koronawirusa mam.
Czyli humor w trudnej sytuacji zawsze pomaga.
Tak, tak. I to, co, i to, co jest istotne, co, o czym warto powiedzieć, ja to zaraz powiedziałem wszystkim w domu, że wiecie co, ja myślę, że, że ja jednak mogę koronawirusa mieć. I wszyscy ci, którzy od tego momentu, jak się ten komunikat wysłałem, trzymali się ode mnie na metr półtora, nikt nie zachorował. Jedyną osobą, tak, jedyną osobą, która nie trzymała tego dystansu i sobie nic z tego nie robiła, był mój ojciec.
Czyli skuteczne jest zalecenie dystansu.
I tak jak ja trafiłem, to był piątek, jak ja trafiłem do szpitala w sobotę, tak on trafił w poniedziałek. Więc zalecam wszystkim, żeby ten dystans trzymać.
No tak, i potem było leczenie w szpitalu. I...
Potem było leczenie w szpitalu trzy tygodnie.
E, mogę powiedzieć tak, no pierwszy tydzień to każdy przechodzi to też inaczej, nie? Myśmy z moim, tak, myśmy z moim ojcem przechodzili to jak cięższą grypę.
No jak wszystkie choroby, każdy inaczej przechodzi.
Tutaj przyprowadził mnie mój współpracownik, który jest z Kirgistanu. On po prostu poza tym, że był pozytywny, nie miał żadnych objawów.
No proszę.
Ani gorączki, ani kaszlu, niczego. A z drugiej strony na tym samym oddziale był człowiek czterdziestopięcioletni, na którym my byliśmy, nie mający żadnych chorób, chorób współistniejących, nie mający wieku, niczego i on niestety zmarł, prawda? Więc to tak naprawdę indywidualna odporność decyduje o tym, w jaki sposób ktoś tą chorobę przechodzi.
No tak.